Brawo!
O, koniec. Jeszcze na drabinki mam iść?
Tak. Lecimy?
Okej.
Zrób podwójne salto.
Nie, nie, nie.
Powiedz, jak się czujesz jako astronauta.
Czuję się, jakbym miała zaraz spać albo zrobić salto.
To rób salto.
Nie mam, nie mam.
No dobra, jeszcze nie, jeszcze nie, jakiś show będzie z tego. No lecisz, lecisz dalej, dalej. Dalej.
Dobra, to jeszcze tylko jedynie mogę pokazać. Hmm. Bieg!
To biegniesz, biegniesz. Lecisz, lecisz. Tak, lecisz, lecisz. Dobrze, dobrze. Tak jak może widzowie widzicie, Sofii robi bieg. Tak, dobrze. Dobrze. Dobra kondycja. Bardzo dobra kondycja. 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 To bardzo dobry czas. No.
Dobra, co jeszcze?
To wszystko od nowa. <laughs> Dobra, przejdź tylko drabinki.
To nie. Dobra. Umiem to przejść jakoś? Dobra. Chyba się rozwijać.